Nikt nie próbuje podważać sensu tej walki, walki e, jeśli chodzi o wsparcie dla mm, Ukrainy.
No to ja mogę wskazać panu premierowi, kto podważa. Nazywa się Donald Trump. Być może pan Tusk ma jakieś narzędzia dyscyplinowania Trumpa, ale wątpię.
No tak, ale myślę, że to jest tak, że tak jak sam Donald Trump ostatnio wspomniał, oni e, tak naprawdę U S A jest podzielone i bardzo daleko od Ukrainy. Tak to pisał Donald Trump chyba, że ten fantastyczny ocean jest między nimi. Tak lubi e, to prezydent U S A e, nazywać. Natomiast no, my takiego komfortu nie mamy. Jesteśmy w zupełnie innym położeniu i być może co innego może mówić ktoś, kto jest te tysiące kilometrów stąd, a ktoś, kto graniczy z Rosją.
Dlatego poczekajmy na fakty, no bo oprócz mówienia, żeby ono miało sens, to za nimi muszą iść fakty. Na razie faktów jeszcze nie ma. Miejmy jakieś własne alternatywne plany i wtedy, kiedy trzeba będzie, powinniśmy się odezwać i albo zaaprobować politykę amerykańską, albo ją delikatnie korektować. Nie mówię, żeby być przeciwny, bo to byłoby samobójstwo dla Polski.
Panie premierze, ale tutaj chyba chodzi o coś takiego, co przez parę lat było w Polsce taką linią główną narracyjną, to znaczy my jesteśmy sojusznikami Ukrainy, która została napadnięta przez agresora, przez Putina. Ukraina musi się bronić, będziemy ją wspierać, dlatego że ona jest buforem między agresorem a światem zachodnim. No i mieliśmy gdzieś w głowie jeszcze te, te, te przykazania Jerzego Giedroycia w sprawie w ogóle ukraińskiej, jaka to jest ważna sprawa, że należy o nią walczyć i tak dalej. Więc krótko mówiąc, to, to, to była taka agenda polityczna. My w Polsce walczymy o Ukrainę, wspieramy Ukrainę, dajemy jej wszelkie wsparcia moralne i nie tylko, po to właśnie, żeby Putin był precz. I to, że przyszedł Trump i atakuje Europę, no i atakuje też oczywiście trochę Ukrainę, tam próbuje grać, to jest pytanie, jak my mamy się ustawić w tej chwili jako polityka poważnie, jako państwo prowadzące poważną politykę wobec tego, co się dzieje. Czy mamy wspierać sojusze europejskie, być dalej proukraińską władzą i rządem, i Polską, i państwem, czy też mamy iść do Donalda Trumpa i powiedzieć: świetnie, panie prezydencie, pan to wymyślił, no to teraz my będziemy z panem zupełnie inaczej niż do tej pory.
Proszę pana, hasło Giedroycia, a właściwie Daszyńskiego, tylko spopularyzowane przez Giedroycia, już dawno się zdeaktualizowało. Dzisiaj gwarancją dla Polski nie jest Ukraina, tylko Pakt Północnoatlantycki, do którego należymy, a zwłaszcza artykuł piąty. To po pierwsze. Po drugie, Ja bym proponował naszym władzom, żeby założyły, że trzeba być tam, gdzie są Amerykanie. Gdyby Amerykanie weszli na Ukrainę, to wtedy postulat, żeby również tam były, byli polscy żołnierze w ramach jakichś sił pokojowych, ma sens. Ale jeżeli tam Amerykanów nie będzie, to żaden polski żołnierz nie powinien tam się pokazać. Dlatego, że my mamy szansę tylko wtedy, kiedy za nami czy obok nas jest Ameryka. Jeżeli Ameryki nie ma, no to przecież Europa nie ma własnego wojska. Europa jest krańcowo osłabiona. Unia Europejska jest kierowana i rządzona przez jakichś amatorów. Nie radzę, żeby się orientować na Europę.
Ale panie premierze, to ja tylko do, do, dopytam, bo Trump, znaczy nie wiem, czy akurat on wprost to mówi, na pewno mówią, mówią to zachodni publicyści, prasa zachodnia stawia taką tezę, że Trump może będzie chciał jednak wybrać Pacyfik, będzie chciał wybrać inne kierunki swojej polityki i się wycofa z Europy i zostanie tylko w Ramstein i Wielkiej Brytanii i generalnie nie będzie tutaj tworzył tego NATO, czy współtworzył NATO, tak jak my byśmy sobie to wyobrażali, z pełnym wsparciem, z artykułem piątym, no z taką wspólnotą. No widać, co się dzieje.
Proszę pana, myślę, że może się wycofać z Niemiec, ale na pewno nie z tak zwanej wschodniej flanki.
Czyli w Polsce według pana zostaną Amerykanie.
Według mnie w Polsce będziemy mieli amerykańskich żołnierzy i to jest oczywiście ten gwarant, który nas chroni przed jakąkolwiek agresją.
Pan wspomniał o obecności wojsk, panie premierze. Miażdżąca większość według sondażu, który zamówił dzisiaj Polsat Wydarzenia, jest przeciwko temu, by wysyłać polskich żołnierzy do Ukrainy, ponieważ te dane, tak jak powiedziałem, są miażdżące, warto je przytoczyć. czterdzieści jeden procent, zdecydowanie nie, raczej nie trzydzieści pięć procent, więc Polacy tutaj wydają ta taką bardzo jednoznaczną decyzję. Pan myśli, że z czego bierze się taki radykalizm Polaków akurat w tej sprawie?
Z naszych wojennych doświadczeń, rozmaitych oczywiście doświadczeń, szanowania polskiej krwi i obawy, że jeżeli Polacy by się znaleźli na Ukrainie, nie wiem jeszcze gdzie, bo nikt nie nakreślił linii, którą mają zająć wojska europejskie, jeżeli tam się pojawią, to jest bardzo łatwo o konflikt z Rosjanami i bardzo łatwo o mm, atak Rosji na Polskę.
No tak, tylko że to chyba była mowa o tym, żeby wojska nasze były tam, czy jakieś wojska dopiero wtedy, kiedy będzie rozejm, czyli to nie rodzaj misji wojennej czy wojskowej, tylko takiej stabilizującej albo pomocniczej.
Raczej takiej stabilizującej.
Oczywiście, tylko niech pan sobie wyobrazi, że wojska NATO stają naprzeciw Rosjan. Do, do prowokacji jeden krok, albo z jednej, albo z drugiej strony.
To tylko pytanie, czy Rosja w ogóle potrzebuje prowokacji. No jak będzie chciała uderzyć, to po prostu uderzy. To tak samo jak z Gruzją.
Rosja przede wszystkim, Rosja przede wszystkim mówi wyraźnie, że nie zaakceptuje żadnych żołnierzy NATO na terenie Ukrainy. Nie wiem, czy nasi politycy jeszcze o tym pamiętają. Więc ja uważam, że gdyby naprawdę iść w tą stronę, to raczej, a właściwie wyłącznie wojska rozjemcze pod egidą O N Z, do tego potrzeba uchwały Rady Bezpieczeństwa czy Zgromadzenia Ogólnego, albo przynajmniej O B W E, ale w żadnym razie, żeby tam nie było żadnych natowskich żołnierzy.
No tak, tylko że Rosjanie nie akceptują żo- żołnierzy NATO w Ukrainie, a Ukrainie muszą, Ukraińcy muszą zaakceptować żołnierzy Rosji, a woleliby tych NATO i na tym polega problem.
No bo wygląda na to, że Ukraina przegrała tą wojnę, a ten, kto przegrał, musi się liczyć z rozmaitymi konsekwencjami.
Tak, możemy już tak jednoznacznie powiedzieć, że Ukraina przegrała wojnę?
Ja tak uważam.
No tak, tylko że w takim razie trzeba ustalić, czy Putin był zbrodniarzem, agresorem i, i napadł, czy, czy tak jak mówi Trump, przez chwilę tak powiedział, no to właściwie tak nie było. Co pan o tym sądzi?
Myśli pan, że, myśli pan, że prezydent Trump spotka się ze zbrodniarzem i agresorem?
Przecież bardzo chce się spotkać z Putinem.
No to właśnie. Jak się spotka, to Putin nie będzie agresorem i zbrodniarzem.
No tak, to jest twarda polityka i rozumiem pewien rodzaj, że tak powiem, odzierania ze złudzeń, panie premierze, ale jednak przecież, no nie oszukujmy się.
Niech pan weźmie pod uwagę, że Putin spotkał się z innym zbrodniarzem, Netanyahu, i zrobił to bez mrugnięcia okiem.
No tak, ale to w takim razie co? Cała ta narracja, która trwała przez parę lat, to jest co? Piękno duchostwo, które trzeba sobie wyrzucić do śmietnika, że mówiliśmy, napadł, zabijał, była bucza, były rozmaite sytuacje krańcowe. No można szukać zbrodniarzy po świecie oczywiście, ale to znaczy, że co, że Europa Zachodnia i Zachód mają powiedzieć, dobra, tam było, sankcje były, to teraz będziemy przyjaciółmi, albo przynajmniej reset będziemy robić.
To, to była narracja obliczona na to, że jeśli tu użyć sformułowania naszego marszałka Sejmu, że Rosjanie na kolanach będą prosić o pokój. To właściwie nie marszałek Sejmu, tylko prezydent Duda.
No jeszcze tak, w Davos powiedział, że nawet nie tyle, że, że pan prezydent Duda mówił, że w Davos, że, że trzeba zmusić czy sprawić, żeby Putin prosił tak. o rozmowy.
Ale ponieważ wygląda na to, że Rosjanie nie będą prosić na kolanach o pokój, to i narracja musi być zmieniona.
A nie lepiej wspierać Ukrainę dalej, powodować, że miała siłę walczyć z Rosją?
A pan uważa, że kolejne ofiary śmiertelne wśród jednych i drugich żołnierzy to jest jakieś rozwiązanie?
Nie, to żadne rozwiązanie.
No to właśnie.
Żadne, ale jest też pytanie o wartości europejskie, o to, co przez tyle lat ostatnich było mówione.
Proszę pana, największą, największą wartością jest pokój.
Dzisiaj
I ja mogę tylko, zresztą jak byłem w Brukseli, to wielokrotnie o tym mówiłem, że Unia Europejska stawała się sztabem generalnym. Niemalże na każdym posiedzeniu Parlamentu Europejskiego pani von der Leyen przedstawiała nie informację o tym, jak się Unia Europejska rozwija, tylko jak pomaga walczącym stron. I to ładnie brzmi, jak się siedzi wygodnie w fotelu i się o tym opowiada. Tylko trzeba sobie wyobrazić, że każda sekunda, każda minuta to są kolejne śmierci.
Ale jest pokój i pokój. Jedno tylko zdanie. Jest pokój i pokój. Czy to ma być pokój a la Monachium, czy to ma być pokój, nie wiem, w ramach finlandyzacji Ukrainy, czyli no takiego właśnie ro- rozmiękczenia.
Ja nie sądzę, żebyśmy, nie sądzę, żebyśmy musieli szukać jakichś wcześniejszych przykładów. To będzie pokój a la Ukraina.
No dobrze, bo rzeczywiście te, ja też mam takie wrażenie, że często te analogie historyczne, one są dość zawodne. Natomiast no myślę, że każdy zgodzi się z tą tezą, tezą, z tymi słowami pana premiera, że pokój jest największą wartością w tym wszystkim, tylko pytanie jest bardziej o cenę tego pokoju i jak długotrwały będzie ten pokój, bo wydaje się, że ten pokój, który dzisiaj negocjuje Donald Trump i nie wiem, czy ktoś, kto jest tak daleko od nas, że tak powiem, od naszej szerokości geograficznej może to zrozumieć, jest po prostu z natury rzeczy bardzo krótkotrwały.
To się dopiero okaże. Natomiast już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Ukraina, Rosja była, były o krok od pokoju. Mówię o negocjacjach w Stambule. Ukraina wtedy zgadzała się, że może być krajem neutralnym, porzucała swoje marzenia o NATO. Zakładano referenda w tych dwóch zbuntowanych republikach. No i być może rzecz by się skończyła pozytywnie, ale nagle w pewnym momencie Ukraińcy wstali i odeszli od stołu. Złe języki mówią, że to było związane z wizytą pana premiera Wielkiej Brytanii w Kijowie, który przywiózł wyraźne sugestie dla Zełenskiego, żeby walczył dalej. Dlatego, że Wielka Brytania i, i inni nie zaaprobują żadnego planu pokojowego, który by uszczuplał terytorium Ukrainy.
No to wydaje się, że to...
No to można powiedzieć, no to można powiedzieć, wie pan, że tamte warunki były lepsze niż te.
To po co Putin napadł na Ukrainę?
Putin twierdzi, że w obronie rosyjskojęzycznej ludności zaatakowanej przez bojówki ukraińskie, nawet nie przez wojsko, tylko przez takie nacjonalistyczne stwory jak na przykład Azow czy Prawy Sektor.
I pan w to wierzy, że to dlatego?
No, wierzę, że zginęło szesnaście tysięcy ludzi, bo tak podają, bo tak...
Ale czy ten argument, że to zrobił po to...
A wierzy pan, że zaatakował Czeczenię dlatego, że wysadzone zostały bloki w Rosji przez Czeczenów?
Nie mówimy o Czeczenii. Ja wierzę w to, bo niedawno sprawdziłem,
Nie, no mówimy o tym, że każdej kolejnej wojnie, którą wywołuje Putin i Rosja, towarzyszą manipulacje tego typu, jak masowa dezinformacja.
ale to nie są manipulacje, bo to ja, ja, ja dysponuję dany, danymi z O N Z-u. szesnaście tysięcy rosyjskojęzycznych Ukraińców zostało zabitych, często w bardzo okrutny sposób, przez te nacjonalistyczne bojówki, które zareagowały tak po Majdanie, czując się silne i zdolne do wszystkiego.
No a, a sytuacja w Buczy, co pan o tym sądzi?
No, Bucza w dużym stopniu niestety była też przyczyną zerwania tych rozmów, o których mówię, dlatego że to spowodowało bardzo gwałtowny opór społeczeństwa ukraińskiego przeciwko jakimkolwiek pokojowi.
Masakra.
Ale zobaczycie Państwo, że jak już pokój zostanie zawarty, zostaną wybrane nowe władze na Ukrainie, to zostanie dokonany taki bilans, co Ukraina traciła w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a co straciła w dwa tysiące dwudziestym piątym.
To panie premierze, to dlaczego świat nazywa tę wersję, o której pan mówi, manipulacją, albo właśnie kłamstwem Putina, albo kremlowską propagandą, albo wymyślaniem przez Putina jakiegoś alibi, a ufa Zełenskiemu, Ukrainie i jednak temu, że to jest suwerenne państwo napadnięte przez agresora?
Ten świat, o którym pan myśli, powie panu, że to, co ja mówię, to też jest rosyjska propaganda.
Może i tak będzie, tak powie, no ale, ale dlaczego pan, wy, dlaczego pan wybiera tę wersję?
Bo tak zostały... Co więcej, że, że, że jestem...
Dlatego, że ona jest panu...
Że jestem... Nie, bo, bo ona jest prawdziwa. Dlatego, że dzisiaj, dlatego, że dzisiaj e, manipulacja, propaganda jest stosowana przez obydwie strony.
Znaczy prawdziwa jest taka wersja, że... że...
To nie jest tylko tak, że Rosjanie się specjalizują w dezinformacji. Ukraińcy też, nawet mają chyba specjalną komórkę w sztabie generalnym, która to robi.
No tak, tylko że ukraińska mm, dezinformacja nie wkradała się we wszystkie po kolei wybory, które mieliśmy w Europie, a dokładnie tak było z rosyjskimi trollami i w ogóle działalnością Rosji. To jest we wszelkich możliwych raportów, wydaje mi się, że to jest bezsporne.
Ale drogi panie, ale nie, ale nie, ale nie mówimy o wyborach, mówimy o wojnie na Ukrainie.
No mówimy o różnych jej aspektach.
No, mówimy o wojnie na Ukrainie. I ponieważ ja nie lubię, jak się mnie robi w konia, to staram się fakty weryfikować i wyciągam wnioski po weryfikacji. A ponieważ dzisiaj mamy takie urządzenia, że ta weryfikacja jest możliwa, to z przyjemnością sobie weryfikuję.
No tak, ale tak jak pan powiedział, że może ktoś przyjść do pana i zapytać, panie premierze, dlaczego pan wybiera wersję Putina, a nie wersję Zełenskiego?
Nie, ja wybieram wersję prawdziwą.
I Putina jest prawdziwa?
To zaraz, zaraz, to sam... Raz.
Nie, nie, bo to, bo to jest ciekawe właśnie.
Nie, jest jeszcze coś ciekawszego, że sam Putin mówił, że napadł na Ukrainę. Sam Putin to przyznał. Są kolejne, a Trump mówi coś innego. Tylko z tego wyboru Putina i tego, co mówi Putin, też każdy wybiera sobie, co chce.
Wie pan, ale ja nie wiem, ja nie wiem, co Trump wie. Myślę, że Trump będzie wiedział coraz więcej, bo jak już został prezydentem, to on teraz dysponuje olbrzymim zapleczem wywiadowczo-analitycznym i to zaplecze będzie go uzbrajało we wszystkie, przez całą wiedzę. No ja na przykład chciałbym się dowiedzieć, kto wysadził Nord Stream dwa, bo to jest akt terroryzmu międzynarodowego.
No zobaczymy jeszcze, jak będzie z tym zapleczem Trumpa, bo dzisiaj do nas dotarła taka informacja, że wiceszefem F B I ma zostać taki prawicowy bloger, który słynął dotąd głównie z manipulacji, więc wydaje się,
A już, już jest szef F B I.
że wiceszefem, e, to inny akurat. E, więc e, tak naprawdę dużo mamy tych zagadnień. Wydaje mi się, że akurat Donald Trump w tym momencie traktuje to czysto i wyłącznie partykularnie, ale wydaje mi się, że we wszystkim kręcimy się tutaj.
Ale ja, ja zauważyłem, że między nami nie ma sporu co do tego, że Putin napadł na Ukrainę. Zdaje się, że w tej chwili się lekko poróżniliśmy na, o, o odpowiedź na pytanie, dlaczego to zrobił.
Nie, panie prezesie, to nie jest kwestia, to jest kwestia oczywiście różnic także związanych z tym, jak widział to świat zachodni.
Putin napadł na Ukrainę, oczywiście.
To znaczy, że, że Putin był tym zbrodniarzem, który nie powinien był robić tego Ukrainie, nie powinien robić Buczy, nie powinien tam atakować tych miast, bloków mieszkalnych i tak dalej, no bo trafił do Międzynarodowego Trybunału Karnego.
Proszę pana, ja pamiętam jakiś, nie wiem, dwa lata temu byłem w programie telewizyjnym, ale nie u was, tylko gdzieś w konkurencyjnej telewizji. No i tam też powtarzano cały czas zbrodniarz, to, tamto, tamto. Więc ja powiedziałem, wiecie państwo, może lepiej nie używajcie tych sformułowań, bo kiedyś pewnie trzeba będzie usiąść z tym zbrodniarzem przy jednym stole, żeby podpisać umowę.
No to historia akurat zna wiele umów podpisywanych ze zbrodniarzami.
I wtedy, i wtedy, wie pan, i wtedy, i wtedy wszyscy powiedzieli, jak to?
Oni przez to nie przestali być zbrodniarzami.
No to niemożliwe, przecież jego, jego dni są policzone, on za chwilę zostanie zniszczony, złamany, umrze i tak dalej, i tak dalej. Jest jak jest.
Panie premierze, myślę, że my nie tylko zgadzamy się do tego, że Putin napadł na Ukrainę z panem, my nawet pewnie bylibyśmy tu w uproszczony sposób w ogóle zgodzić się co do przyczyn, bo chyba wszyscy we trzech zgadzamy się co do tego, że aspiracje natowskie Ukrainy były jedną z przyczyn. Tylko teraz pytanie bardziej do pana, jak pan e, pracował nad tym, żeby Polska weszła do NATO, jak pan przyjmowałby wtedy sprzeciw Rosji?
Oczywiście.
Bo Ukraina była, znaczy no ja wiem, bo jak wiem, jak to się skończyło, ale to mnie ciekawi w tym, co pan mówi.
Nawet panu powiem, nawet, nawet panu powiem, że, że takie nutki ja usłyszałem w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy składałem wizytę Putinowi na Kremlu. I wtedy Putin powiedział mi, panie premierze, yy, Wiem, że chcecie wstąpić do Unii Europejskiej. My, Rosjanie, bardzo się z tego cieszymy, bo będziemy graniczyć z krajem unijnym, a więc handel i wymiana gospodarcza będzie łatwiejsza. Ale nigdy nie zaakceptujemy żadnego kroku NATO, które się, który się zbliża do naszych granic.